Poznaj top 5 najlepszych zestawów świątecznych, dzięki którym oszczędzisz najwięcej. Oglądaj ze mną. Zestaw Mroźna Malina, bestsellery do makijażu, oszczędzasz aż 89 zł, ponieważ kultowy tusz Panorama, który mam właśnie na rzęsach, dostajesz gratis. W zestawie również uniwersalny krem CC i przepiękna, klasyczna, brudno-różowa szminka, którą też uwielbiam i noszę na okrągło na ustach. Zestaw Ekspres Polarny, kultowy zestaw do domowej mikrodermabrazji korundowej, gratis, ekskluzywny, wygładzający krem pod oczy, który pięknie rozjaśnia i prasuje zmarszczki. Obowiązkowy w kosmetyczce każdej kobiety. Śnieżny Patrol to mega dawka nawilżenia, obowiązkowa w sezonie jesienno-zimowym. Otrzymujesz booster z kwasem hialuronowym i ceramidami. Możesz wybrać formułę kremu intensywnie nawilżający dla skór normalnych, suchych lub beztłuszczowy dla cer mieszanych i tłustych i oszczędzasz aż 97 zł, bo płyn nawilżający odświeżający otrzymujesz gratis. Świąteczny blask, zdecydowanie najlepszy zestaw, codzienna kompleksowa pielęgnacja i serum z witaminami C i E, serum młodości o wartości prawie 300 zł w prezencie. To full pakiet pielęgnacyjny dla Twojej cery. Satynowa zima to prezent dla każdego. Peeling i balsam regenerujący delikatną skórę ust i zabezpieczający skórę dłoni i nawilżający krem do rąk gratis. Myślę, że zgadzasz się ze mną, że to jest najlepsza oferta świąteczna na rynku. Jeśli chcesz otrzymać ode mnie poradnik prezentowy i link do tych zestawów, zostaw komentarz prezent, a ja wyślę Ci go w wiadomości prywatnej. Fajnego dnia!